W latach 40. w mieście Oran na wybrzeżu Algierii zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Wszystko zaczęło się przed domem doktora Royer, który wychodząc z domu zauważył martwego szczura. Zdziwiony mężczyzna postanowił spytać o to dozorcę. Stróż uznał, że to jakiś żart i na tym sprawę zakończono. Nikt jeszcze nie spodziewał się zbliżającej się zagłady. Wkrótce dżuma zebrała pierwsze żniwo, a jej ofiarą padł dozorca. Jednak był to dopiero początek. Zwołano więc w prefekturze komisję sanitarną. Uzgodniono, że chorobę należy traktować jako dżumę, a co za tym idzie, rozpocząć działania prewencyjne. Spotkanie zakończyło się w poczuciu ogólnego rozdrażnienia. Zebrani zdawali sobie sprawę z zaistniałej sytuacji, jednak starali się nie myśleć o dżumie. Widmo realności choroby napawało ich strachem. Turu udaje się do doktora Rieux, by zaproponować swoją pomoc. Za jego inicjatywą powstają oddziały sanitarne, które pomagają ofiarom dżumy. Wielu ludzi zgłosiło się na wolontariuszy. Ludzie zaczęli się jednoczyć i wspierać w tych ciężkich dla nich chwilach. W obliczu zarazy wierni zgromadzili się w kościele, by wspólnie wysłuchać kazania księdza Paneloux. W swoim pierwszym kazaniu udowadniał innym, że dżuma jest karą boską. Tłumaczył, że dżuma przyszła, aby przerwać zepsucie moralne mieszkańców Oranu. Jej dobrą stroną jest to, że oczyszcza z grzechu i dlatego Orańczycy powinni upaść przed nią na kolana. Wypowiadał się przy tym tak, jak gdyby problem dżumy jego nie dotyczył. Odgradzał się od mieszkańców Oranu, mówiąc do nich wy. W obliczu cierpienia niewinnego dziecka jego wytłumaczenie dżumy przestało się sprawdzać. Jezuita nie przedstawiał dżumy już jako kary za grzechy, lecz raczej jako wyzwanie, w którym sprawdza się nasze człowieczeństwo. Zachęcał do walki z zarazą. Nie mówił już wy, ale my. Nie oskarżał swoich słuchaczy o nic, ale utożsamiał się z nimi. Mówił o cierpieniu niewinnych, którego nie da się nijak uzasadnić, ale trzeba je zaakceptować.
Jednak mimo szalejącej wokoło dżumy, dobre samopoczucie Cotarda rosło wraz ze żniwem śmierci, jaki niosła ze sobą choroba. Byli też tacy, którzy dżumie nie poświęcali zbyt wiele uwagi. Weźmy na przykład Granda, który jak gdyby nigdy nic, kontynuował pisanie swojego, jak to ujął, dzieła, że czapki z głów, panowie. Dżuma dosięgnęła też Josepha Granda. Gdy zwijał się z bólu i nie widział już nadziei, podał rękopis swojego dzieła doktorowi i poprosił, żeby przeczytał ostateczną wersję, a potem go spalił. Następnego dnia Grant nieoczekiwanie wygrał walkę z chorobą. Również najbliższy przyjaciel doktora, który nie uniknął zarażenia. Choroba zaczyna ustępować. Ostatecznie ogłoszono koniec epidemii. Bramy miasta zostały otwarte, a ludzie radośnie wybiegli na ulicę. Ale doktor Rieux, wbrew powszechnemu szczęściu, przyglądał się wszystkiemu ze smutkiem. Wiedział, że szczęście jest zagrożone. Bakcyl dżumy nigdy nie umiera i po wielu latach spędzonych w ukryciu może znów pociągnąć tysiące ludzi do grobu.
Mów coś może, co?
Nie no, właśnie o to chodzi, że ja nie muszę nic mówić, bo to i tak nie będzie na filmie. To nie ma znaczenia. I to wy się teraz ze mnie śmiejecie, ale tak naprawdę to ja będę się śmiał z was. Nie wiem, co teraz mówię, w ogóle to nie ma znaczenia, ale i tak to nie ma znaczenia.